Pierwszy punkt dzisiejszego uroczystego otwarcia festiwalu, czyli występ Bachus Classic Orkiestry. Dziękuję jeszcze raz, zapraszam muzyków i miłej zabawy.
Dawno pieśń przebrzmiała pozostała.
Jeszcze raz dobry wieczór tym, którym tego dobry wieczór nie mówiłem przy poprzednim wejściu. Proszę Państwa, no i czas zacząć oficjalnie to Lubuskie Lato Filmowe, czterdzieste drugie z kolei. Festiwal odbywa się pod patronatem ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bogdana Zdrojewskiego. Festiwal odbywa się pod patronatem marszałek województwa lubuskiego Elżbiety Polak oraz wojewody lubuskiego pana Jerzego Ostrouchy. Zadanie to współfinansowane jest przez Zarząd Województwa Lubuskiego. Zrealizowane zostało z udziałem środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Festiwal jest współfinansowany ze środków Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. Projekt Polacy i Niemcy Filmowy Portret jest wspierany przez Fundację Współpracy Polsko-Niemieckiej. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście Fundusze Europejskie dla Rozwoju Lubuskiego.
Projekt zrealizowano przy pomocy Filmoteki Narodowej i sieci kin studyjnych i lokalnych.
Oczywiście z racji pełnionej funkcji wyrażam y, ogromną radość, że kolejna edycja czterdziesta druga najstarszego festiwalu filmowego w Polsce, Lubuskiego Lata Filmowego, dochodzi do skutku. Wiem, że nie było łatwo, dlatego wyrazy uznania dla pana Andrzeja Kawali.
Uprzejmie dziękuję za zaproszenie na czterdzieste drugie Lubuskie Lato Filmowe Łagów dwa tysiące trzynaście kinematografii krajów Europy Środkowej i Wschodniej. Organizowany nieprzerwanie od ponad czterech dekad Festiwal Filmów w Łagowie to niewątpliwie przedsięwzięcie godne poparcia i jedna z najlepszych wizytówek kulturalnych naszego województwa. Gratulując pełnego pasji, zaangażowania oraz wysiłku włożonego w organizację czterdziestej drugiej edycji Lubuskiego Lata Filmowego, życzę wspaniałego odbioru publiczności i nieustającej potrzeby tworzenia równie wartościowych przedsięwzięć. Z poważaniem wojewoda lubuski Jerzy Ostrowski.
Ogromne zaangażowanie w powstanie festiwalu to zaangażowanie pana Ryszarda Oleszkiewicza, wójta gminy, pani Ososowej, sekretarza gminy, pani Bogusi Woźniak i pana Marka Jurusza. Bez tej czwórki ludzi, przy tak niewielkiej ilości czasu na zrobienie imprezy, nie udałoby się to. Jeszcze raz serdecznie dziękuję gminie Łagów i tymże osobom. No cóż, serdecznie zapraszam na festiwal i serdecznie zapraszam na projekcję. Dziękuję serdecznie i niniejszym Lubuskie Lato Filmowe ogłaszam za otwarte. Dziękuję.